Witam serdecznie w firmie Jungheinrich Polska, lidera w swojej branży w świecie techniki wewnątrzmagazynowej. Firmie o ponad 60-letniej tradycji na świecie i od ponad 20 lat w Polsce. Serdecznie zapraszam na krótką prezentację naszej firmy.
Polski oddział otwarty w 1994 roku obsługuje rynek krajowy zgodnie z ogólnymi standardami obowiązującymi w całym koncernie. Znany jest jako producent i dostawca rozwiązań z zakresu magazynowania i przepływu towarów. Oferta firmy obejmuje szeroki wybór typów i rodzajów wózków widłowych oraz pojazdów specjalistycznych wraz z osprzętem roboczym, a także systemów zabudowy magazynów. Możemy pochwalić się olbrzymią flotą wózków przeznaczonych na wynajem krótkoterminowy bądź długoterminowy. Elastycznie dostosowujemy się do potrzeb naszych partnerów, zapewniając różnorodne formy finansowania zakupu bądź wynajmu. W ofercie Jungheinrich znajdują się nie tylko nowe wózki widłowe, ale także pierwszorzędnie przygotowane wózki używane. Oferowane przez naszą firmę produkty objęte są gwarancją jakości, spełniając światowe standardy ergonomii i bezpieczeństwa, poparte wynikami corocznej kontroli Urzędu Dozoru Technicznego. Szczycimy się profesjonalną i szybką obsługą serwisową. Nasi technicy, wyposażeni w mobilne warsztaty, docierają do klienta w ciągu 4 godzin od zgłoszenia problemu. Dzięki rozbudowanej sieci oddziałów i przedstawicielstw gwarantujemy szybką i sprawną obsługę Państwa zlecenia. Zapraszamy do kontaktu.